W ostatnim zwycięstwie przed tygodniem w gonitwie trzeciej grupy dostał jeszcze dwa dodatkowe kilogramy za to zwycięstwo. Mamy już sygnał do startu. Wśród faworytów wymienia się jeszcze Kara Saj. To koń, który lubi bardzo mokry tor po włodarzu, i Makata, który też lubi startować na miękkim torze. Już konie ruszyły, dystans tysiąc osiemset metrów, początek przeciwległej prostej, tam na czele jest Zenga, ale Zengę teraz zmienia Kara Saj. Kara Saj wychodzi, nie razem, Kara Saj i Zenga łeb w łeb na prowadzeniu. Na drugiej pozycji galopuje Porost, trzeci jest Makat, czwarty Malahar. Na piątej pozycji trzyma się cały czas, cały czas trzyma się na piątej pozycji Makat. Jest także blisko niego Admin. No i na ostatniej pozycji Fort William, ale to już do celownika pozostało około tysiąca dwieście metrów. Wciąż utrzymuje prowadzenie Zenga. Dużym kołem przesuwa się Porost. Przy wewnętrznej bandzie galopuje, galopuje Kara Saj, a za nimi największym kołem Admin, koło niego Makat, przy wewnętrznej Malahar. Jest także Amaj, na ostatniej pozycji galopuje Fort William. To jest już połowa zakrętu. Wciąż dyktuje tempo Zenga. Zenga ma tylko czterdzieści osiem kilogramów. Próbuje wykorzystać tą niską wagę i Lilia Reznikowa przy wewnętrznej bandzie. Dużym kołem Porost, a jeszcze większym Admin. Za moment konie wyjdą na prostą finiszową. Cały czas przy wewnętrznej prowadzi Zenga. Zenga, za Zengą galopuje Kara Saj. Zenga, Kara Saj, przy wewnętrznej Malahar. Do walki włączył się Makat. Kara Saj wysuwa się na prowadzenie. Kara Saj przy wewnętrznej broni się Zenga, polem finiszuje Makat. Kara Saj, Makat, do walki włącza się także Malahar. Kara Saj i Makat. Kara Saj, Makat i Malahar. Kara Saj, Makat i Malahar. Malahar między nimi wciśnięty przy wewnętrznej Kara Saj od pola galopuje Makat, ależ zacięta walka. Kara Saj, Makat i Malahar. Chyba jednak Makat. Makat wysuwa się na prowadzenie, ale Makata ostro atakuje Malahar w celowniku, jednak pierwszy jest Makat, na drugim miejscu Malahar, na trzeciej pozycji Fort William i na czwartym miejscu Kara Saj.